Zaczynamy Christmas Time, dzień pierwszy. Tak, właśnie tak. Dzień pierwszy. Cześć, witam się z wami w pierwszym vlogmasie. Vlogmasy będą. Obiecałam, obiecałam. Zacznijmy od kalendarza. Zapraszam do oglądania. Patrzcie, tutaj jest jedynka. Miałam tutaj piękną gitarkę. Przepiękniuchną gitarkę i ja taką chcę. Zjadłam już ją. Przechodzimy do kalendarza chyba dla zwierząt, ale żeby tak nie ścisać, to patrzcie. Tu jeszcze mam napisane jeden. Aha, to była chomicza kupa. Chyba. No patrzcie, jak to pięknie się prezentuje. O, jedynka się wklęsła. Dobra, idziemy teraz na dwór dać pieskowi i kotkowi mój kalendarz adwentowy. Nagrywam z mojego pokoju. Papa, widzimy się już na dworze. Mamy kurteczkę, widzowie, już się ubieram, idziemy na dwór. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, już na dworze, mamy jedyneczkę. To jest dla kota, ale widzę, bo się tutaj nigdzie nie ma. To sobie zostawimy, będziemy jakiś czas tam wychodzić. A to jest dla Lilo. Więc wrócam się do domu, muszę to zostawić w domku. Oki, zostawiony w domku. Idziemy po pienia mojego, pokazać mu, że to jest piękna jedyneczka. To jest Christmas jeden, ja jak się cieszę, teraz będę w domu. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Słychać już, słychać już tego bieda. Chodź, Lilo. No i popatrzcie na tą słodycz. On już chce vlogmas. Ja otworzę kamerę, bo chyba tego nie otworzę. Okej, muszę odłożyć. No i widzowie, słuchajcie, patrzcie, co mi się udało znaleźć. Taki mamy w jedyneczce. Wow, ładne. Otwórz to. A tak prezentuje się na smaczek, kiedy już wszystko jest otwarte. Oki. Lila! Patrz, jak on by chciał, jak on by to chciał. Dobry. Dobry pies. Ogólnie on powinien dostać to coś za dobre sprawowanie. I my się tak bawimy czasem, że na przykład siadł i pies je i mu to musimy to dać, albo na przykład piłkę mu zabieram, wchodzę, piłkę mu zabieram i na niego coś tak śmiesznego. Tak, Lilunie. No jak on by chciał głosgango. No jakbyś chciał głosgango. On już powoli też trochę rozumie, że kiedy ym, daję mu smaczka, nie, to ja mu nie chcę go zabrać, jak go chcę dotknąć, czy go chcę złapać, bo to jest dla jego bezpieczeństwa, że na przykład piłka kiedyś miał, tak? Dawałam mu piłkę, rzucałam i nie chciał przynieść, bo bał się, że mu ją zabiorę, gdzieś wyrzucę i nie będzie jej miał.
A jednak. <laughs> Nie, prawda, Liluniu? Ogólnie moje vlogmasy będą typowo zwierzątkowe, bo... Zwierzęce chyba, zwierzęce, tak, bo ym, mam, zrobiłam im kalendarze i chciałabym codziennie im dawać kalendarz adwentowy. No, dopóki będzie Christmas time, <laughs> dzień dwudziesty czwarty, to wtedy ostatni dzień, w którym będzie vlogmasy ze szczeniątkiem, ale spokojnie. Ja, mój pies ma regularnie zabawki, o widzicie, <laughs> jak się podekscytowywuje, podekscytuje się i jak po prostu też jest przy mnie tutaj, to jakby mu wypadnie smaczek, to tutaj blisko, to ja mu to podam z powrotem. No i, no i poje, polazł i to jest właśnie, bo on się boi mnie, on się boi tak. No zjedz, zjedz, bierz, bierz, zjedz, zjedz, Lilo, Lilo. Tak. I właśnie w ten sposób. Lilo, bierz. Chciałabym, żeby to zjadł, ale widzę, że jednak tego nie chce zjeść. Smaczne czy za twarde? <laughs> Chyba za twarde dla pienia. Niedobre? Liluś. Liluch. Liluń. No ewidentnie pogryz, patrzcie, tutaj leży. Pogryz, pogryz. Zgryzł, zgryzł i wypluł. Dog, dobry, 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 dobry pies. Dzisiaj będzie miał Liluś też nową zabawkę. Zaraz zobaczycie dokładnie jaką. Cztery minuty już vlogmasu. Jak szybko leci Lilo. No, z dobrym towarzystwem to szybko leci. I on tak lubi. Codziennie on tak lubi. Pokażę wam coś. Ogólnie teraz dam mu może troszeczkę Skylerka, bo widać, patrzcie, yy, głodny chyba jest, bo no bo tutaj czekam. O! Ale zanim dam Liluniowi Skylerka, to patrzcie, tam jest wąsuś, więc dam mu z mojego z kalendarza adwentowego. Chodź, kotku. Patrzcie, tam jest kiniol. Chodź, Kitty. Kici, kici, kici. Prezentuje się smaczek dla kiniolka mojego. To już może nie będę musiała go z kamery. Patrzcie, co mamy my tu. Patrzcie, co my tutaj mamy. O! Mm, taki smaczek. Idealnie to pasuje, bo patrzcie, tu teraz wąsus sobie je. Więc ja mu już to daję. Otwieram, odkładam kamerę, bo słuchajcie, to bym się cała upaćkała, a mama nienawidzi, gdy mam upaćkane ubrania, więc odkładam kamerę. Dawanie takiemu brudasowi to jest coś dziwnego. Po prostu brudasowi, no bardziej jak mu wysmarowałam miseczkę, ale nie pozwolił, próbowałam go, o, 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 tak próbowałam wziąć, a on to je, więc Chyba mu się podoba, bo on ogólnie kiedyś miałem taką śmieszną sy- sytuację, że byłam w Action i właśnie mnie taki pan spotkał i on wziął dla kota tego mnóstwo. Odkładam kamerę. Z Wąsiksem miałam kiedyś taką śmieszną sytuację, że on kocha, jak mu się o to tak z pysk wyciąga. O tak, o, o tak. Tylko wyciągnęłam mu drugiej strony, pajac wiem. Y, I on to lubi. Nie? On lubi. Ale nie, bo ja mu tego nie mogę dać, bo on przecież to kocha, on to kocha. Natomiast nie, bo musi mnie drapać, syczeć na mnie, po prostu gryźć moje palce. Ale dam jeszcze może Liluniowi coś, nie wiem. <laughs> Jestem taka, że nie wiem, pierwszy vlogmas na dworze cały zaraz spędzę. Idę po Skylerka, daję Lilunia. Słuchajcie, o, prawie bym spadła ze schodów. Ble! Fu! Fu! Słuchajcie, wiecie co? Ja się tak uderzyłam o tym. To jest takie zimne i to było takie upacikane przez psią albo kocią karmę. Już nie wiem, co dawałam tym widelcem. Patrzcie, Skylerka tutaj mamy. Chodźmy do vlogmasa. To nie jest, nie wygląda jak prawdziwy vlogmas. To powinno być coś ze świętami, Merry Christmas. Ale jednak, no pierwszy vlogmas, nie wiem. <laughs> Pierwszy w ogóle vlogmas na moim kanale. Pierwszy raz taki będę nagrać. Tak jak na przykład Oliwia i mama, bardzo polecam. Od nich się zainspirowałam i oni nagrywają już chyba z cztery, nie, z dwa lata vlogmasy. A pies <laughs> je smaczka, więc wypuścił go tu. Lilo! Zjedz, no zjedz! Muszę mu to nadziubać na widelca. Inaczej tego nie zje. Dobry pies. Jak nie chcesz, to nie musisz, wiesz. Ja się już pogodziłam, że smaczki, które od mojemu psu daję za każdą komendę, jak jest, w ko- jak jest ten wypuszczony, to słuchajcie, jest ten sobie wypuszczony, ale jak jest wypuszczony, to on to zjada, a jak jest w końcu, to on tego nie zjada. Właśnie się, że jak jest wypuszczony, to ja mu to trzymam, a w końcu mi to wyciąga na raz, więc takie przykre to drogę dla Lila. Widzę tutaj, o, przemoczone wszystko. Patrzcie, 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 jakie to soczysty Skylerek. Lilo? Ogólnie taki Skyler, na przykład dla owczarka niemieckiego, to na raz cały jeden mu nie wystarczy. A dla mojego psa trochę takiego Skylerka pycha. Myślę, że trochę zjemy tego Skylerka. O, patrzcie, ja nawijam, ach. Patrzcie, sama słodycz, jak pies tak się najada. Biednego psa trzymam w końcu, w szkole to słyszę, ale to nie jest biedny pies, że, że na przykład jest y, cały czas w końcu, bo na przykład na niektórych vlogmasach zobacz, vlogmasach, <laughs> Boże, zobaczycie, że y... Lila!
Że też jest wypuszczany z kojca, ma spacerki, duże spacerki i to długie spacerki. Lilo! <laughs> Błagam cię, piesku, patrzcie, co się z nim dzieje. Muszę mu wtykać. I mama łygę tutaj robicie, by bugi mówię, bo moja babcia tak mówi. I dam mu całego Skylerka zaraz. Otworzę to tylko. Ogólnie ja mam takie coś, że na dwa razy zawsze Skylerka podzieram, na dwa dni, bo pies też dostaje inne jedzenie od babci. Babcia też ma takie, wiecie jakie? Dobre, pyszne jedzonko dla psa, bo też ma takie w puszce, mokrą karmę. Skylerek jest bardzo dobry ogólnie i mój pies ma takie odruchy, słuchajcie, że, mm, że musi wypluć. Albo jak je coś, to właśnie musi pójść do innego jedzenia, a ja mu to wszystko nałożyłam. I też mam, ja mam czasem taki odruch, że muszę mu dać tego całego Skylera, yy, to całe opakowanie po Skylerku, żeby się pograć, ale patrzcie na tą słodycz, no mnie tego kocha być głaskany. No widzicie, jak się już yy, nauczył, że ja nie zabieram smaczka, ja nie, nie, no ja czasem mogę zabrać smaczka, ale rzadko to się zdarza, że zabieram mu smaczki. Czasem się to zdarza, gdy zabierze mi cały smaczek, a ja na przykład chcę go podzielić na dwa razy. No, dobry pies, dobry pies. I mam też dla was taką poradę, że, że, jak, yy, że jak pies się stresuje, to ja na przykład ma smaczka i nie chce do ciebie podejść, a jak podejdzie, to taki dobry pies, dobry pies. Albo to po prostu co często mówić dobry pies. Bo to jest dla szczeniaczków bardzo, bardzo dobre, bo psy lubią dobre komplementy. Dobry pies, dobry pies, dobry pies. Patrzcie, wszystko już prawie zjadł. Ja mu tak kibicuję. Dobry pies, dobry pies, dobry pies. To jest takie irytujące, ale okej. Może już wejdziemy do tego domu, bo mi jest już trochę zimno, a babcia nam pali w domu i będę mogła ym, tam się na przykład na łóżku położyć i coś z wami pogadać, porobić, więc Lila, zostawiam cię bez tu. Ale na początku mam już jedenaście minut vlogmasa, a ja chcę zobaczyć, jak piesek zjada. Naraz to wszystko, co mu dałam, takie dobre, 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 dobre szczenie. Bardzo dobre. Ogólnie dzisiejszy vlogmas jest bardzo zwierzaczkowy i chyba skończymy na tym, bo mi się nie chce. Okej. Jeszcze chwilka może wąsusia, ja tutaj jeszcze z psem pobędę. Wyeksplortuję to.
Patrzcie tutaj Lilo, ryjóweczka moja malutka, Lejlo roreczka. On jest taki podekscytowany, jak ja przychodzę. I dzisiaj jeszcze wrzucę taki szablon śmieszny. Yy, o, ogólnie bardzo śmieszny, nagram psa. Bardzo śmieszny, pięciosekundowy co prawda, ale, ale fajny, bardzo fajny. Okej, idziemy do Wąsusia i przechodzimy do kończenia vlogmasa. Wąsuś, kotku, dobry kot, dobry kot, dobry kot. Skończymy na Wąsusiu. Dobra, słuchajcie mnie. Wąsuś jedz i dla posiadaczy kotów. Dobry kot, dobry kot, dobry kot, dobry kot. Spamować tym, tak jak u psa. Kotkom się robi miło. Mojemu spaśniutkiemu Wąsusiowi to jest miło, gdy mówię spaśniutkie. <laughs> Co kto lubi, nie? U kotków takich małych pysi. Dobra, żegnam się z wami. Pa! Do widzenia, do jutrzejszego vlogmasa. Pa!